Siema, jestem Kuba. W dzisiejszym odcinku nauczymy się briflipa. Briflip to podstawowy trik wykonywany na parku. Najlepiej ro- robi się go w dwóch miejscach. Na wylocie i na półę. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak go wykonać. Tak jak mówiłem, briflipa możecie nauczyć się na półę i na wylocie. Ja akurat swojego pierwszego briflipa zrobiłem na wylocie i na wylocie go po prostu wytłumaczę. Ale pamiętajcie, musicie być pewni swojej rotacji i swojego quartera. Żeby poprawnie wykonać briflipa, należy podjechać pod quarter, zakręcić się sto osiemdziesiąt stopni, przy tym dziewięćdziesiąt kierownicą, szarpnąć hulajnogę tylną, tylnią nogą, przy okazji dociągnąć jej rotację. Najgorszym błędem briflipa jest nieodbijanie się od ściany. Jeżeli nie odbijesz się od ściany, nie będziesz miał miejsca ani czasu, żeby zakręcić tego briflipa. Jeżeli go już zakręcisz, próbuj ładować go pod nogi. Kręcąc go, miej ręce przy sobie i pamiętaj, zawsze miej kask. Jeżeli nauczyłem Was już briflipa na wylocie, to nauczę go teraz Was na półę. Różnica briflipa na półę, a na wylocie jest taka, że na półę nie kręcimy sto osiemdziesiąt stopni, tak jak na wylocie, tylko kręcimy przed sobą hulajnogę i musimy skupić się na tych rękach, żeby zakręcić pod sobą i schować go pod nogi. Najgorszym błędem przy wykonywaniu tego triku jest nieogarnięcie rotacji kręconej przez ręce. Najlepiej poćwiczyć sobie to jeszcze na flacie. Podsumowując, jeżeli chcesz się nauczyć briflipa na wylocie, skup się na odpowiednim wybiciu od quartera. A jeżeli chcesz się nauczyć na półę, skoncentruj się na zakręceniu tego dobrze rękoma. Na dzisiaj to już koniec. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach. W następnym odcinku nauczę Was inwarda.